Dzień dobry, Sylwia Gołembiewska. Centra handlowe, galerie handlowe to miejsce tak naprawdę, gdzie możemy połączyć i potrzebę, i przyjemność. Spotykamy się tam z przyjaciółmi, czasem spotykamy się biznesowo, ale także korzystamy z pełnej oferty, między innymi gastronomicznej, zakupowej czy spożywczej. Jak wygląda sytuacja w tej chwili, jeśli chodzi o centra handlowe? Miniony rok pokazał, że tak naprawdę mieliśmy dość ciężki okres, ale ze względu na wysoką inflację również w tym roku były obawy, bo w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku sięgnęła ona nawet osiemnastu procent. Ale jak się okazało, galerie handlowe i tak bardzo pozytywnie zaskoczyły wszystkich, ponieważ w tej chwili, mimo trudnej sytuacji, oddano ponad sto tysięcy metrów kwadratowych nowoczesnej powierzchni handlowej, a ponad trzysta dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych jest w budowie. I właśnie o tym, jak sobie radzą centra handlowe, o tym, co wpływa na ich ofertę, jakość i co nas tam przyciąga, porozmawiam z moim i Państwa gościem, ekspertką w tej dziedzinie, pani Magdalena Frątczak, dyrektor działu powierzchni handlowych w C B R E, jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry, Pani Magdaleno.
Dzień dobry Państwu.
Dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Pani Magdaleno, widać wyraźny wzrost, jeśli chodzi o obrót najemców, średnio o cztery procent w odniesieniu do ubiegłego roku. Jaka jest strategia rozwoju właśnie tych powierzchni handlowych?
Polski rynek centrów handlowych to rynek bardzo dojrzały i co roku oddawane są do użytku przestrzenie, czy to w parkach handlowych, czy w galeriach handlowych. Ten rok nie jest wyjątkowy, ale widać główne zainteresowanie wśród deweloperów troszkę innym formatem tej nowoczesnej powierzchni handlowej, czyli parkami handlowymi. Natomiast z punktu widzenia najemców te również projekty są interesujące dla ich rozwoju, bo tam coraz częściej widzimy klientów, czyli naszego finalnego odbiorcę.
Finalnego odbiorcę, który tak naprawdę, tak jak wspomniałam na wstępie, wszystkie potrzeby jest w stanie załatwić, sfinalizować w takim parku handlowym, w galerii handlowej, a niektóre marki po pandemii wycofały się z galerii handlowych, przeszły do strefy online. Co z tymi pustostanami? Jak to teraz wygląda? Czy to e-commerce w odniesieniu do stacjonarnych galerii handlowych, sklepów jest zagrożeniem w tej chwili?
Rzeczywiście w pandemii zwiększyła się liczba pustostanów. Ona zwiększyła się głównie też poprzez wyjście z Polski jednego z największych operatorów hipermarketów, czyli marki brytyjskiej Tesco.
Mhm.
Natomiast bardzo szybko te przestrzenie zostały zagospodarowane przez innych uczestników tego rynku.
Ale to też była spożywka?
I, i spożywka, i najemcy, których my nazywamy value fashion.
Mhm.
Nie wiem, czy mogę tutaj wymieniać nazwy tych najemców, natomiast chodzi tutaj o marki takie jak Action, Pepco, Dealz.
Proszę.
To te marki, które rozwijają się w Polsce bardzo intensywnie, wykorzystują właśnie powierzchnię dużych operatorów, czy dużego operatora, który z tego rynku wyszedł, więc to był jakby jeden kierunek.
To prawda.
Obecnie w Polsce ten poziom pustostanów jest dość niski, bo on ma tylko pięć procent i zależy tak naprawdę, może nie zależy, ale jest rejestrowany w projektach, które nigdy nie cieszyły się powodzeniem.
Mhm.
My nazywamy to branżowo, że to są takie strukturalne wakaty, czyli pustostany. One po prostu pozostaną już puste, ale te przestrzenie, które były interesujące,
Ale dlaczego pozostaną puste? Nie będzie zainteresowania?
to chodzi o tak naprawdę samą lokalizację, wielkość tej powierzchni, czasami jej ekspozycję w pasażu.
Mhm.
Najczęściej są to po prostu takie wypadkowe przestrzenie, które, na, które nie znalazły jakby amatora i nie ma na nie pomysłu, tak.
I nie ma jeszcze pomysłu, rozumiem, na to.
Ale zwykle te pustostany dotyczą właśnie takich nietrafionych lokalizacji, z którymi, no, których, którymi po prostu nikt nie jest zainteresowany, ale nie jest ich dużo.
Wspomniała Pani, że na rynek weszły te nowe formaty Dealz, Pepco i one naprawdę bardzo dynamicznie się rozwijają mhm.
Tak.
na polskim rynku i również wychodzą na rynki zachodnie. A jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o nowe koncepty i nowe formaty? Czy one po tym czasie pandemicznym również się pojawiły i goszczą już w tych parkach handlowych, w galeriach handlowych?
Powiedziałabym tak, że część najemców, przyglądając się naszemu rynkowi powierzchni handlowych, decyduje się obecnie na wejście właśnie do parków handlowych.
Mhm.
Jest to taka forma przestrzeni komercyjnych, która jest łatwa w realizacji, dość szybka, charakteryzuje się stabilnym jakby poziomem czynszu i opłat serwisowych, a z drugiej strony też nasi, nasze sieci handlowe, szukając jakby miejsca dla siebie, swojego rozwoju, zmieniają swój format pod, na taki, który właśnie w tym parku handlowym się sprawdzi. Czasami weryfikują wielkość swojej powierzchni, czasami dokładają kolejną jakby, kolejną strefę produktową właśnie w odpowiedzi na tą potrzebę klienta, który chciałby w tym parku handlowym zro- zrobić zakupy miło, szybko i przyjemnie.
Mhm. Bo my jesteśmy takim klientem który jest bardzo zainteresowany tą nową ofertą. Jeżeli coś nowego pojawia się, jesteśmy ciekawi i tam wyruszamy. To taka trochę nasza tradycja już rodzinna i społeczna, że jest weekend, bierzemy dzieci, męża, żonę i idziemy na zakupy i robimy tak naprawdę większe zakupy, ale też korzystamy ze strefy gastronomicznej, korzystamy ze strefy rozrywkowej. Jak to wygląda z Pani punktu widzenia? Czy to faktycznie jest takie miejsce, gdzie spędzamy rodzinnie czas?
Jak najbardziej tak. Jeszcze kilka lat temu mówiliśmy o tym, że Polacy są od centrów handlowych uzależnieni. Jest to nasza taka narodo-, taki sport narodowy, bym powiedziała, taka tradycja narodowa.
Narodowa tra-
Natomiast jesteśmy bardzo otwarci na nowe rzeczy i chcemy w tych przestrzeniach komercyjnych spełniać absolutnie wszystkie swoje potrzeby, zaczynając od podstawowych zakupów spożywczych, poprzez modę, wizytę w kinie, czy zabezpieczenie swoich potrzeb związanych z różnymi rodzajami usług, tak, fryzjerskie, czy kosmetyczne, optyk.
Mhm. Kosmetyczne.
To są te rzeczy, które są nam często potrzebne codziennie.
Mhm.
Tak gospodarujemy swoim czasem, żeby mając go więcej móc odwiedzić galerię handlową, ale jeśli tego czasu mamy mniej i mamy po drodze centrum typu convenience, park handlowy, korzystamy z jego usług.
Mhm. A jak wygląda marketing, ta strategia marketingowa? Bo tak naprawdę tych galerii handlowych, na przykładzie Warszawy mówimy, jest kilka i tak naprawdę każda ma do zaoferowania coś innego. Jak się wyróżnić i jakie strategie marketingowe ewentualnie można wprowadzić? Bo co, bierzemy pod uwagę potencjalnego klienta, czyli musimy określić pewnie grupę docelową. I co dalej? Jak mamy przyciągnąć?
Strategie marketingowe zmieniły się na, na przestrzeni ostatnich lat. Oczywiście pandemia je jeszcze zweryfikowała, ale ten, jakby kampanie marketingowe zmieniły się w sposób taki, że one są bardzo celowane, czyli znamy naszego finalnego odbiorcę, czyli ta grupa docelowa jest nam dobrze znana.
Czyli grupa docelowa.
Drugą sprawą jest to, że pandemia i też koszty utrzymania centrów handlowych, budżety marketingowe zostały ograniczone. Stąd kampanie marketingowe muszą tak naprawdę wspierać najemców. My proponujemy, zarządzając pewnym portfelem obiektów handlowych, bardzo celowane kampanie prosprzedażowe. Czyli mówimy naszym odbiorcom, naszym klientom: szanowni Państwo, nasz miks najemców jest idealny na Wasze potrzeby.
Mhm.
W tym centrum znajdują się takie i takie sklepy. Zapraszamy. Kupując w jednym, wydając na przykład sto złotych, możecie Państwo zrealizować bon w, w tym samym sklepie w przeciągu następnego miesiąca.
I rozumiem, że to działa.
I to bardzo dobrze działa. Kampanie zmieniły się również w te dedykowane tak naprawdę w, so-, w social mediach.
Bo bardzo nam zależy na tym, żeby rozpoznawać coraz lepiej potrzeby klienta, a social media dają tą możliwość. Zmieniliśmy kampanię i na przykład nie widać w tej chwili w centrach handlowych dużych eventów, koncertów. One były dość kosztowne, a dbamy o najemców i też o ich budżety, więc te celowane kampanie mają zdecydowanie lepszą, jakby lepszy wynik niż poprzednie strategie, dobre dziesięć lat temu.
Dobrze, a jakie wyzwania sto-, stoją tak naprawdę przed branżą, jeśli chodzi o parki handlowe i galerie handlowe? Czy są jakieś zagrożenia, które, z którymi trzeba się zmierzyć?
Ja myślę, że największe zagrożenie to są rosnące koszty utrzymania tych obiektów.
Niezmiennie.
Niezmiennie. Ale myślę, że większość inwestorów i właścicieli tych przestrzeni komercyjnych już od kilku lat wprowadzało ograniczenia i dbało tak naprawdę o te koszty. Jeśli możemy mówić tutaj o jakichś przykładach, to już bardzo dawno w centrach handlowych wprowadzone były systemy oszczędności wody w częściach wspólnych. To jest jedna rzecz, ale ostatnia tak naprawdę zmiana dotyczy przede wszystkim zużycia energii elektrycznej.
Mhm.
Tu pojawiają się pompy ciepła, pojawia się fotowoltaika, czyli wprowadzenie tych nowych technologii, które pomagają nie do końca oszczędzać, ale nie powodują wzrostu kosztów utrzymania tych obiektów, no są naprawdę bardzo istotne.
Czyli jest wprowadzenie nowej technologii. A E S G czy również jest stosowana przy budowie już tak naprawdę nowych obiektów, bo stare trzeba by było zmodernizować, ale pewnie też się dostosowują do potrzeb rynkowych i muszą, tak jak Pani mówi.
Muszą.
Jak wygląda, em, gospodarowanie tą zieloną energią, e, w przypadku tych dużych powierzchni handlowych?
Jeśli chodzi o w ogóle polityki E S G, tak, my musimy je wprowadzać.
Mhm. E S G.
Tak naprawdę wszyscy uczestnicy rynków komercyjnych, czy to powierzchni handlowych, magazynowych, czy biurowych, muszą te polityki wprowadzać, inaczej nie dostaniemy finansowania, czy inwestorzy nie dostają finansowania na nowe, na nowe obiekty.
Mhm.
I one głównie związane są właśnie z tymi oszczędnościami w zakresie energii elektrycznej, ale nie tylko, bo to też taka odpowiedzialność społeczna za to, co robimy, z czego przestrzenie są budowane, czy wykorzystujemy na przykład materiały i dajemy im drugie życie. Państwo wiecie, jak zmieniają się centra handlowe i na przykład następuje zmiana tej małej architektury wewnętrznej, nie do końca trzeba ją utylizować.
Mhm.
Można jej użyć jeszcze raz, może trochę w innym miejscu, odnowić i tego rodzaju elementy będą się pojawiać. Oczywiście te przestrzenie, w których możemy wykorzystać dachy właśnie do fotowoltaiki, no po prostu będą wykorzystywane po to, żeby chronić środowisko, ale też dbać o naszą przyszłość.
Mhm. Rozumiem, że to jest wszystko po stronie właściciela budynku. Najemcy w tym nie partycypują.
To są wszystko koszty właścicielskie, tak.
Przekłada się później to na czynsz?
I tak, i nie, tak naprawdę to przekłada się na koszty utrzymania budynku, czyli na opłaty serwisowe, a z punktu widzenia najemcy nie ma tak naprawdę znaczenia, czy płaci czynsz, czy opłaty, znaczy z którego, <laughs> który koszt tutaj jakby bierzemy pod uwagę, bo najemcy kumulują te opłaty i oczywiście im taniej dla nich, tym lepiej, a my z kolei możemy korzystać z dobrodziejstw wyższych obrotów, które najemcy generują w takich projektach.
Mhm. Mhm. Całość. I rozumiem, że potencjalny najemca poszukuje już takiej nowoczesnej powierzchni handlowej. To jest troszkę jak w nieruchomościach komercyjnych, szuka właściwego dla siebie lokalu. Co jest dla niego ważne, biorąc pod uwagę, że chce wprowadzić właśnie jakiś, nazwijmy to butik, nową, nową przestrzeń do takiej galerii handlowej.
Tu mamy dwa elementy. Najważniejsze to jest sąsiedztwo dla najemcy, który patrzy poprzez jakby miks najemców, który już ta galeria posiada, gdzie ten lokal będzie się w galerii znajdował, ale patrzy też na koszty.
Mhm.
Najemcy również mają swoje polityki E S G i będą mogli się rozwijać tylko wtedy, kiedy budynki będą spełniały również odpowiednie standardy i normy w tym zakresie.
Mhm. Odpowiednie normy. A jakie cele biznesowe i wskaźniki wydajności K P I są ustanowione właśnie dla sektora powierzchni handlowej? Co ma wpływ na te wskaźniki?
Powiedziałabym tak, są dwie strefy. Moi koledzy mówią dwie strefy walutowe. Jedna strefa to są te wskaźniki dla inwestorów i właścicieli centrów handlowych, a właściwie dla zarządców, którzy dbają o to, żeby wskaźniki były jak najwyższe.
Mhm.
I tu mówimy o liczbie klientów, która przychodzi do centrum handlowym. Zależy nam na tym, żeby była jak najwyższa. Ona przełoży się na obroty generowane przez najemców, które też staramy się, aby były jak najwyższe. Temu służą na przykład właśnie te kampanie pro, prosprzedażowe.
Mhm.
Dbamy o to, żeby poziom pustostanów był jak najniższy w, w centrum. No i pewnie znaleźlibyśmy jeszcze kilka innych elementów. Dla najemcy tak naprawdę najważniejszym wskaźnikiem takiego sukcesu w centrum handlowym jest jego poziom obrotów w stosunku do kosztów, które ponosi.
Im niższy ten wskaźnik procentowo, tym lepiej.
Mhm. Czyli tym atrakcyjniejsza powierzchnia.
Powierzchnia.
Tak. Tych powierzchni naprawdę wiele przybywa, bo tak jak czytałam w raporcie, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oddano już ponad sto tysięcy nowoczesnej powierzchni handlowej, co stanowi tak naprawdę czterdzieści procent więcej w odniesieniu do minionego roku, a w budowie jest ponad trzysta dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych. Bardzo dużo. To jest tak naprawdę cała Polska. Ale jak to wygląda, jeśli chodzi o lokalizację? Jeżeli chcemy postawić nową galerię handlową, nowy park handlowy, w centrach już nie ma miejsc. Czy na obrzeżach, jeżeli się zdecydujemy, to będzie nadal atrakcyjne miejsce dla potencjalnych klientów?
Wszystko zależy od lokalizacji, jak zwykle w nieruchomościach. Natomiast dla parków handlowych istotna jest bliskość osiedli mieszkaniowych i drogi jakby do, dotarcia tak do, do tego projektu.
Mhm. Dojazdu. Czyli też infrastruktura tak naprawdę.
Infrastruktura jest bardzo istotna. Jeśli chodzi o centra handlowe, to musimy wziąć pod uwagę, że polski rynek jest bardzo dojrzałym rynkiem. Tych centrów handlowych nie będzie już bardzo dużo. To są właściwie takie, powiedziałabym, taki fine tuning, czyli mamy tu najbliższą Galerię Mokotów i możemy myśleć, że zainteresowanie tą galerią może spowodować jej rozbudowę.
Mhm.
Trochę mamy ograniczone już możliwości, wydaje się, jeśli chodzi o działkę, ale to są tego rodzaju zmiany, tak?
Mhm.
Być może zmiana funkcji wewnątrz galerii, która może zagospodarować, a nowe przyciąga jak najbardziej.
Nowe też przyciąga.
Jeśli chodzi o, o z kolei lokalizację w ogóle w miastach, myślę, że możemy to porównać trochę do takiego, nie wiem, dzbanka z jabłkami i to są nasze duże centra handlowe. Do tego możemy dorzucić śliwki, bo jeszcze znajdziemy takie białe plamy, ale patrząc na konkurencję, właśnie na te na, na, na drogi dojazdu.
Czyli trochę mniejsze. Mhm.
Plus dorzucimy jeszcze centra typu convenience, zlokalizowane bardzo blisko naszych domów. Czasami są to przestrzenie nawet w parterach bloków mieszkalnych.
No właśnie o te przestrzenie chciałam zapytać, bo to jest tak naprawdę rozwój takich centrów handlowych w małych, bardzo małych miejscowościach, sześć osiem tysięcy mieszkańców. Jeszcze jakiś czas temu deweloperzy w ogóle nie podejmowali się budowy i nie myśleli o tym, żeby zainwestować właśnie w takie miejscowości.
Mhm.
Miasta powyżej, poniżej dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy nie wchodziły w ogóle w rachubę. W tej chwili ten rynek się rozwija. Czy to też przyciąga potencjalnych klientów i czy to jest przyszłość właśnie dla tych mniejszych miasteczek? Tam jest pięć osiem sklepów plus jakiś dyskont spożywczy.
Tak, i to jest jakby odpowiedź na tą potrzebę mieszkańców właśnie tych małych ośrodków, którzy chcieliby skorzystać z możliwości za- robienia zakupów w sieciach, dużych sieciach handlowych.
Mhm.
Korzystając z tego, że mamy operatora spożywczego w takim mini parku handlowym, który może mieć dwa, może pięć tysięcy metrów kwadratowych, ale z atrakcyjnymi cenami, który będzie dysponował tak naprawdę świetnym miksem najemców, bo będzie tam apteka, może piekarnia, plus do tego sklep z obuwiem albo jakiś sportowy, bądź te wcześniejsze marki, o których mówiłyśmy, czyli Deals i Pepco, które tak naprawdę zabezpieczą znowu tą potrzebę zakupów
Z atrakcyjnymi cenami. Mhm. Są atrakcyjne, mają bogaty asortyment, dostępne są cenowo.
i świetną cenę. Tak,
Tak, i naprawdę coraz więcej produktów i nowych marek w tych sieciach się pojawia.
tak, jak najbardziej.
Jak będzie wyglądała przyszłość parków handlowych, centrów handlowych? Czego możemy się spodziewać? Czy my już jesteśmy na europejskim, światowym poziomie, czy jesteśmy daleko z tyłu?
Mogę powiedzieć w imieniu moich kolegów z innych rynków europejskich, oni zawsze jak przyjeżdżają do Polski i oglądają nasze centra handlowe, twierdzą, że to są absolutnie najlepsze obiekty, jakie widzieli w ostatnich latach. Musimy zwrócić uwagę na to, że nasz, nasz rynek centrów handlowych, on się rozwijał od lat dziewięćdziesiątych. Oczywiście ma swoje różnego rodzaju generacje, ale te najciekawsze, najlepsze obiekty, one naprawdę wiodą taki europejski prym wśród innych krajów. Myślę, że nasz rynek będzie się zmieniał od, w, w kierunku modernizacji istniejących obiektów, bo musimy też wziąć pod uwagę, że ponad pięćdziesiąt procent obiektów, które już istnieją, są starsze niż dziesięć lat, więc one wymagają właśnie tego remodelingu, odświeżenia.
Mhm.
Z drugiej strony będą dobudowywane metry kwadratowe właśnie w tych mniejszych ośrodkach, bo nasze społeczeństwo bogaci się od ponad dwudziestu pięciu lat. Dysponujemy dość zasobnym portfelem i myślę, że to jest ten kierunek, który jeszcze kilka lat zostanie utrzymany.
Zasobnym portfelem.
Nie możemy powiedzieć o tym, że do tych trzynastu i pół miliona metrów kwadratowych nowoczesnej powierzchni handlowej dołożymy następne dziesięć. Myślę, że nie, bo, rzeczy, bo to byłby już przesyt.
To byłby już przesyt.
Niektóre ośrodki zresztą już ma-, mają dość istotnie to nasycenie powierzchnią handlową zabezpieczone, ale chodzi głównie o to, żeby najlepsze lokalizacje, dbać o nie, gdzie ten miks najemców będzie jak najbardziej adekwatny do potrzeb klientów, a z drugiej strony dodawać mniejsze, mniejsze projekty handlowe tam, gdzie one po prostu są potrzebne.
Myślę, że galerie handlowe są nam potrzebne i tak jak Pani powiedziała, mój gość, Pani Magdalena Frątczak, to taki trochę nasz sport narodowy, wycieczka do galerii handlowej, rodzinna wycieczka. Te powierzchnie się zmieniają, dostosowują się do naszych potrzeb, a my z nich korzystamy, bo jest to dla nas łatwe, szybkie, przyjemne. Moim i Państwa gościem była Magdalena Frątczak, dyrektor działu powierzchni handlowych w C B R E. Dziękuję pięknie za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.